Witam Was w kolejnym filmie, tym razem zadanie jeden osiemnaście. No i kolejna nierówność, czyli mamy co? W liczniku dwa x plus jeden, w mianowniku trzy x minus pięć i to ma być mniejsze od zera. No to oczywiście standardowo zaczynamy od założeń, czyli to, co w mianowniku, musi być różne od zera, czyli mamy trzy x minus pięć różne od zera, czyli trzy x różne od pięciu, czyli x różne od pięciu trzecich. Zatem, jeżeli chodzi o nasze założenie, x należy do liczb rzeczywistych bez pięciu trzecich. No to skoro tak, to możemy już przystąpić do rozwiązywania naszej nierówności. No tutaj mamy dosyć prosto. Jeżeli chodzi o kwestię tej nierówności wielo, yy, niewymiernej, yy, to w tym momencie, yy, przepraszam, yy, wymiernej, to w tym momencie yy, oczywiście ona jest równoważna, tak jakbyśmy rozwiązywali nierówność wielomianową. Czyli mamy co? dwa x plus jeden przez trzy x minus pięć i to ma być mniejsze od zera. No to w tym momencie widzimy, że co? To nam się zeruje wtedy, kiedy dwa x plus jeden jest zero, czyli dwa x jest równe minus jeden, x równe jest minus jedna druga. To oczywiście się zeruje w pięciu trzecich. No to co? Ten ośka, tu jest minus jedna druga, tu jest pięć trzecich. Widzimy, że to, jak sobie wymnożymy, no to jest funkcja kwadratowa, ponieważ to, co jest przy x kwadrat, jest większe od zera, czyli ramiona są do góry, czyli wygląda to w ten sposób. To, co nas interesuje, mniejsze od zera, czyli ta część wykresu. No i w tym momencie otrzymujemy, że naszą zbiorem nierozwiązanie to są x należące do przedziału od minus jednej drugiej do pięciu trzecich. No i jak widzimy, ponieważ tu nierówność była ostra, uwzględnia to w tym momencie od razu nasze założenia, czyli to jest rozwiązaniem naszej nierówności.